Witam na kanale TYFLOAkademia. Z tej strony Tomek i dzisiaj Wam pokażę, jak można obsłużyć telewizor aplikacją Smart Remote. Smart Remote to jest taki multimedialny, wirtualny pilot do telewizora, który można obsłużyć przez iPhone'a. Ostatnio pokazywałem, jak się obsługuje telewizor normalnym pilotem. Tak dziś Wam pokażę, jak osoba niewidoma jest w stanie obsłużyć telewizor aplikacją z iPhone'a. Aplikacja Smart Remote to się tak nazywa, to jest taki wirtualny pilot. W App Store trzeba wpisać Samsung Remote i tam wyskaku, wyskoczy wynik, tam jest właśnie ta aplikacja Smart Remote i ona działa na telewizorze Samsung. Nie trzeba żadnego Bluetootha, bo ona jest połączona z telewizorem przez Wi-Fi. Gdy, włączy, gdy tą aplikację zainstalujemy na iPhone'a, włączymy telewizor. Telewizor tą aplikację przez Wi-Fi wykryje i dostaniemy komunikat, czy, czy jakoś tak, czy chcesz, aby ta aplikacja działała z telewizorem, czy jakoś tak. Akceptujemy to, no i możemy się bawić telefonem. Wada tej aplikacji to jest taka, że niestety, ale ma komendy po angielsku. Zaraz wam pokażę. Telewizor mam już od za... Mam telewizor już włączony. Zwolnimy sobie tempo. Tak. Ustawimy sobie Smart Remote. Wejdziemy sobie w to.
Smart Remote. T V Samsung pięć Series trzydzieści dwa.
O.
Przycisk.
Już nam powiedział, wy, wy, wykrył ten telewizor. Klikamy sobie w to.
Cancel. Przycisk.
I tu mamy tak. O właśnie.
In progress. Make sure your phone and Smart T V
Jedziemy sobie w prawo.
Network. Wi-Fi. T V Samsung pięć Series trzydzieści dwa.
Klikamy sobie w to.
T V Samsung pięć Series trzydzieści dwa. Przycisk.
I jedziemy w prawo.
Przycisk. Ustawienia.
Ustawienia.
Tools. Przycisk.
Klikniemy sobie w to.
Tools.
O, usługa jest niedostępna, telewizor już nam powiedział.
Button Smart Up Normal. Przycisk.
Aha.
Poczta. Menu. Przycisk.
Menu.
Normal. Przycisk.
Button up normal.
Dajemy sobie głośność tym.
Głośność
Klikamy dwa razy.
Głośność jedenaście. Głośność dwanaście.
Telewizor nam się przygłaśnia.
Głośność trzynaście. Głośność czternaście. Głośność piętnaście.
Słyszymy w telewizorze, że nam y, przewodnik mówi, jaki procent głośności mamy.
Głośność szesnaście. Głośność siedemnaście.
I jeszcze trochę.
Głośność osiemnaście.
Na Białorusi jesteśmy w jednym
Głośność dziewiętnaście.
Jedziemy sobie pra-, palcem w prawo.
z najstarszych lasów Europy. Pora narodzin.
O, tu możemy sobie, zmienimy.
Urodzili się pierwsi potomkowie króla.
O.
dwa T V P dwa H D koło Fortuny pięćset sześćdziesiąt jeden.
Zmieniamy sobie kanały tym button, button up.
siedem, dwunasta dwadzieścia pięć do trzynastej zero zero Office Hour.
Czyli jedziemy sobie po, po kanałach teraz.
T V.
Naciśnijmy jeszcze raz. Jedziemy na następny kanał.
trzy T V P trzy Katowice, Kościół z bliska. dwunasta trzydzieści do trzynastej zero zero.
No i tu właśnie zmieniamy sobie kanały. Vol.
Pedicetamol to lek na gorączkę i ból już od pierwszych dni życia.
Chwila, moment.
Zawiera najwyższe stężenie paracetamolu, dzięki czemu podajesz dziecku niewielką ilość płynu.
Głośność osiemnaście.
Ściszymy sobie trochę właśnie.
Głośność siedemnaście.
Osteoporoza to cichy złodziej kości.
Weź Calperos, lek, który wzmacnia kości. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki.
Kanał sobie zmieniliśmy.
Jest.
cztery T V P Info, Info Raport, dwunasta zero zero do trzynastej dwadzieścia dziewięć.
To lepiej?
Głośność szesnaście. Głośność piętnaście.
Wcześniej była...
Natomiast e,
Jeszcze trochę sobie ściszymy, żeby było słychać.
Głośność czternaście. Głośność trzynaście.
wprowadza całkiem ciekawe zalecenia dotyczących statystyk, które będą istotne do tą pandemią w tej narodowej strategii i powietrzenie
Centrum handlowe. Nie wiem, co to jest. VoiceOver to czyta jako centrum handlowe, ale klikniemy sobie w to. Tam jest po prostu jak na pokrętle najechałem na, na znaki, to na, było tylko C H. VoiceOver to sobie zauważył jako centrum handlowe. Ale co to znaczy? Klikniemy sobie w to.
pięć Polsat News. T V.
Aha.
Nowej baza łóżkowa została zwiększona również z trzystu ośmiu do trzystu czterdziestu w szpitalu
Kanał się przestawił. No tu sobie...
Głośność dwanaście.
w Krakowie. No ale wszystko wskazuje na to, biorąc pod uwagę
A, tu sobie prze-, znowu przerzucamy program.
cztery T V P Info, Info Raport, dwunasta zero zero do trzynastej dwadzieścia dziewięć.
Tak. Mute, czyli wyciszamy sobie.
góra.
Wyciszenie.
Wyciszenie.
Keyboard.
Page pad.
osiemnaście przecinek Wideo cancel. Przy. Grady to Pro. Grady to cancel.
A, jakiś nam się pokazał.
T V Samsung pięćset. Przycisk. Tools. Button Smart Normal. Menu. Button Normal. Button Power off Normal. Przycisk.
O, i tu sobie możemy go button power off.
Uwaga. Power off.
Power off, czyli chcemy, żeby go wyłączyć. No sobie.
Power off. Are you sure you want to do cancel? Przycisk. T V Samsung pięć serii. Przycisk. Tools. Button Smart Normal. Menu.
Button up normal. Przy. Button power off normal. Button up normal. Przycisk. Button up normal. Vol. Centrum handlowe. Button off normal. Przycisk.
Czyli siedemnaście.
Button off normal.
Posiada Zjednoczona Prawica Głosowania.
O, tutaj tak.
Wniosek o przerwę został przyjęty.
Power off.
Rozumiem, że zwolennicy obstrukcji sejmowej i odwlekania ustawy, na którą czekają Polacy,
Ok, damy na power off. I telewizor nam się wyłączył. I tu mamy,
Wi-Fi. Notice Turn on T V. T V Samsung. Smart Remote for Samsung Comes dwa tysiące dziewięć. T V Samsung pięć Series.
klikamy sobie znowu w to.
Upgrade to Pro. Video Team. Isus. Isus. Przycisk.
No i tak właśnie możemy sobie wyłączyć telewizor, włączyć telewizor. Całe podstawy, podstawa tego pilota, jak taki telewizor obsłużyć ze smartfonem. Dziękuję za uwagę i proszę, zapraszam do następnego odcinka i zachęcam do oglądania TYFLOAkademii.